Witam Cię serdecznie w Przemyślungi Podcast, miejscu, gdzie na chwilę zwalniamy i zastanawiamy się nad życiem. Bez pośpiechu, bez oceniania i bez presji. Po prostu ty, ja i kilka myśli. Jeżeli masz ochotę zatrzymać się na chwilę w tym grudniowym chaosie, to zapraszam Cię serdecznie do przesłuchania mojej grudniowej serii. Dziś porozmawiamy o tym, jak zwolnić w grudniu, czyli tym pięknym miesiącu, w którym myślimy o świętach, szukamy prezentów, planujemy Sylwestra i chcemy załatwić jak najwięcej spraw przed końcem roku. A w tle towarzyszą nam oczywiście świąteczne dekoracje w galeriach i Last Christmas w zapętleniu. Czasami mam wrażenie, że my sami nakładamy na siebie presję zrobienia jak największej ilości rzeczy, jakby to był jakiś maraton do przebiegnięcia. A to tylko miesiąc. Jeżeli nie musimy koniecznie czegoś zrobić przed końcem roku, bo po prostu nie mamy na to czasu, to furtka się nie zamknie. Możemy to zrobić w styczniu, grudzień to nie jest koniec świata. I właśnie o tym chciałabym dzisiaj porozmawiać. O pozwoleniu sobie na zwolnienie. I pamiętajmy jedną rzecz, że zwolnić to nie znaczy zaniedbać. Zwolnić oznacza zrobić miejsce na to, co naprawdę ma znaczenie. I jeżeli faktycznie mamy jakieś sprawy do dokończenia w tym roku jeszcze, czyli na przykład odkładaliśmy bardzo ważne badania, albo coś po prostu musi być zrobione teraz, to też jest okej. Jakby to zróbmy to. Postarajmy się to dokończyć, żeby też zacząć ten nowy rok z czystą głową, a nie po prostu ze stresem. Dlatego pogadajmy o rzeczy, która jest bardzo prosta i która może pomóc Ci zwolnić, nie czuć presji i cieszyć się z tego grudniowego czasu. A mi wielokrotnie potrafi zdjąć z serca trochę ciężaru, czyli planowanie. Myślę, że warto zaplanować sobie na przykład, jakie prezenty chcesz komu kupić, jakie masz kartkówki czy zaliczenia i co musisz zrobić w pracy jeszcze przed końcem roku, jakie wstępnie potrawy chcesz przygotować. I możesz zapytać siebie, co naprawdę muszę zrobić w tym tygodniu, następnym i tak dalej, a co tylko mi się wydaje, że muszę zrobić. I kiedy mniej więcej zaplanujesz sobie, co musisz i co chcesz zrobić, to robi się trochę lżej, bo zamiast chaosu w głowie masz zrobioną listę. I taki plan oczywiście nie jest po to, żeby działać jak robot, żeby wykonywać te wszystkie kroki od rana do wieczora, a później iść po prostu spać, tylko po to, żeby poukładać sobie wszystkie sprawy i zrobić miejsce na spokojną herbatkę, obejrzenie vlogmasa, czy pójście na sanki i miejmy nadzieję, że spadnie ładny śnieg. Jeśli mamy już taką listę, to może warto pomyśleć nad tym, co zrobić, żeby znaleźć chwilę spokoju i czasem serio wystarczy mała rzecz, jak dziesięciominutowy spacer w ciszy, przesłuchanie ulubionej playlisty czy piosenki, czy kwadrans pod kocykiem, oczywiście bez social mediów, i takie krótkie momenty robią różnicę, jeśli naprawdę pozwolimy sobie je przeżyć. I uświadom sobie, że nie marnujesz czasu siedząc piętnaście minut pod kocykiem. Zmarnowalibyśmy ten czas, siedząc tak, scrollując social media parę godzin dziennie przez kilka miesięcy. Twoja głowa musi odpocząć. I kiedy pozwalamy sobie na taką chwilę ciszy, to dopiero zauważamy wtedy, jak bardzo jesteśmy zmęczeni i jak bardzo potrzebowaliśmy tej chwili nic nie robienia. I może warto też spojrzeć na ten grudzień trochę łagodniej, bo nie wszystko musi być na teraz, idealnie zrobione rodem z Pinteresta. Tak teraz sobie pomyślałam, że kiedy nie zwalniamy, nie mamy czasu na czas z bliskimi, na odpoczynek, to w święta chcemy nadrobić wszystko. I ten czas z bliskimi i odpocząć. A czasami się nie da. I po świętach jesteśmy jeszcze bardziej zmęczeni. I wielokrotnie słyszymy tekst, że takie to święta, że w ogóle nie odpoczęłam. A co gdybyśmy jednak mieli te dziesięć minut? Powiem wam, że dla mnie najlepszym sposobem na czas dla siebie jest spacer. Jest to takie małe moje spa dla mojej głowy i to za darmo i bez żadnych zabiegów. Można iść w swoim tempie, liczyć kroki albo rozglądać się wokół siebie. Jest to też taki idealny reset dla układu nerwowego, bo kontakt z naturą czy rytmiczny krok działają bardzo uspokajająco, a nasza głowa robi sobie porządek w środku i często wpada na kreatywne pomysły. A przede wszystkim jest to czas dla ciebie, którym sam kierujesz, nikt oprócz ciebie tego nie kontroluje, a twoje ciało tylko może zyskać. Mam nadzieję, że w tym grudniowym chaosie pozwolisz sobie trochę odpocząć. Ale zanim wybierzecie się na spacer, mam dla Was kilka praktycznych wskazówek, jak lepiej zorganizować swój czas. Po pierwsze, planuj mądrze. Zamiast próbować zrobić wszystko naraz, wybierz jedno, trzy najważniejsze zadania każdego dnia. W książce Zjedz tą żabę Brian Tracy nazywa to M I T, czyli Most Important Task. Dzięki temu nawet w zabieganym grudniu robisz to, co naprawdę się liczy. Na przykład zamiast siedzieć godzinami nad wszystkimi prezentami, skup się na tym, co naprawdę trzeba kupić dziś lub jutro, a reszta poczeka. Po drugie, blokuj czas. Cal Newport w pracy głębokiej Pokazuje, że warto wyznaczyć sobie bloki czasu na konkretne zadania. Możesz w kalendarzu zarezerwować na przykład piętnastą siedemnastą na obowiązki domowe, a siedemnasta osiemnasta na czas z innymi i spokój. Wprowadzaj małe nawyki. James Clear w Atomowych Nawykach mówi o tak zwanym habit stacking, czyli o łączeniu nawyku już z istniejącym. Na przykład po porannej kawie możesz spisać trzy rzeczy, które chcesz zrobić dzisiaj i to zajmuje chwilę, a już robisz krok w stronę lepszej organizacji. I na koniec pamiętaj, żeby wyciągać wnioski z życia codziennego. Jeśli jesteś danego dnia zabiegany, to nie rób nic na siłę albo zrób coś jednego zamiast miliona rzeczy naraz. A teraz czas na ciekawostkę. Tak sobie pomyślałam, że fajnie byłoby Wam powiedzieć coś ciekawego. Z racji tego klimatu okołoświątecznego porozmawiajmy sobie dzisiaj o goździkach, które często dodajemy do herbaty zimowej albo grzańca. Według badań, które podlinkuję niżej, ssanie goździków może przynieść ulgę w bólach zębów dzięki ich zawartości eugenolu, który działa jako naturalny środek znieczulający. A dodatkowo aromat cynamonu i goździków stymuluje część mózgu odpowiedzialną za pamięć i koncentrację. I tak moim zdaniem warto iść do dentysty zamiast ssać goździki, ale może warto to przetestować. Ja na pewno nie lubię goździków w herbacie, ale po tym, co przeczytałam, to może będę dodawać chociaż jednego. Taka ciekawostka do zastanowienia. I to tyle na dziś. Dzięki za przesłuchanie. Mam nadzieję, że te przemyślunki pozwolą Ci trochę zwolnić w tym grudniowym chaosie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku i życzę spokojnego i dobrego dnia.